Zadania współczesnego leśnictwa stawiają przed leśnikami wiele rozmaitych wyzwań. Z wykonywaniem powierzonych zadań nieodzownie związane jest ciągłe inwestowanie w infrastrukturę zapewniającą prawidłowe funkcjonowanie gospodarstwa leśnego. Inwestycje prowadzone przez Lasy Państwowe finansowane są ze środków własnych wypracowanych przez organizację. Dzięki temu lasy nie korzystają z pieniędzy budżetu państwa. Organizacja Lasów Państwowych, doskonalona przez dziesięciolecia, opiera się na zasadzie samofinansowania. W ostatnich latach część zadań realizowanych jest z wykorzystaniem funduszy europejskich przeznaczonych na wzmacnianie konkurencyjności gospodarek państw członkowskich. Zapraszamy na krótką podróż po inwestycjach wykonywanych w pilskich lasach, służących zarówno przyrodzie, jak i człowiekowi. Las, jak każde inne zbiorowisko roślinne, wymaga wody do prawidłowego funkcjonowania. Jednocześnie leśna szata roślinna stanowi potężny rezerwuar wody, chroniący nas przed suszami, powodziami i nadmierną utratą drogocennej wilgoci. Zmiany zachodzące w przyrodzie w ostatnich latach sprawiły jednak, że aby naturalny system retencyjny, jakim jest las, sprawnie funkcjonował, potrzebna jest pomoc człowieka. Temu właśnie służył projekt zrealizowany na obszarze całej Polski, nadzorowany przez Centrum Koordynacji Projektów Środowiskowych pod nazwą Zwiększanie możliwości retencyjnych oraz przeciwdziałanie powodzi i suszy w ekosystemach leśnych na terenach nizinnych. Jego wdrożenie zostało dofinansowane z funduszy europejskich w ramach trzeciej osi priorytetowej Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynaście. Głównym celem projektu było spotęgowanie możliwości retencji wód powierzchniowo-gruntowych w obrębie zlewni przy jednoczesnym zachowaniu i wspieraniu krajobrazu naturalnego i różnorodności biologicznej. Realizacja działań w projekcie przyczyniła się do zatrzymania znacznej części wód opadowych na terenach leśnych, spłaszczenia fali powodziowej w niższych partiach zlewni, odtworzenia naturalnych warunków wodnych torfowisk i mokradeł oraz podtrzymania poziomu wód gruntowych i zasilenia źródlisk podziemnych. W ramach przeprowadzonych prac w dwunastu nadleśnictwach Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Pile wybudowano blisko czterysta obiektów piętrzących lub retencjonujących wodę takich jak zbiorniki, groble, progi piętrzące, przepusty i zastawki. Wykonane zbiorniki i budowle przywróciły pierwotny stan osuszonym mokradłom oraz naturalny bieg rzekom, a także spowolniły spływ wód powierzchniowych. Obiekty służące poprawie warunków wodnych często lokalizowano w obrębie terenów objętych różnymi formami ochrony przyrody, jak na przykład obszary Natura dwa tysiące, dokładając wszelkich starań, aby wspierały one funkcje ochronne. Warto zaznaczyć fakt, że materiały użyte do budowy w głównej mierze stanowiły surowce naturalne, takie jak kamień, drewno czy ziemia. W sąsiedztwie wielu powstałych w trakcie realizacji projektu zbiorników zlokalizowano obiekty małej architektury turystycznej i edukacyjnej, jak ławki, wiaty czy tablice informacyjne. Znalazło się również miejsce na ścieżki dydaktyczne. Całokształt prac przeprowadzonych w pilskich lasach przyczynił się do zretencjonowania blisko dwóch i pół miliona metrów sześciennych, co odpowiada ilości wody zgromadzonej w pięciu tysiącach basenów miejskich. Poruszając temat wody w pilskich lasach, należy wspomnieć o leśnym kompleksie promocyjnym Puszcza Notecka. Jest to transgraniczny obszar zlokalizowany na terenie trzech regionalnych dyrekcji lasów państwowych, na którym propaguje się między innymi przyjazne środowisku technologie oraz promuje badania naukowe. Ubogi charakter siedlisk sprawia, że puszczańskie bory są podatne na negatywne oddziaływanie różnych czynników, a w szczególności na deficyt wody. W tym celu opracowano dokumentację hydrologiczno-siedliskową obszaru puszczy, której założenia zostaną zrealizowane w najbliższych latach. Kolejnym projektem współfinansowanym przez Unię Europejską ze środków Funduszu Spójności w ramach Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego była rekultywacja na cele przyrodnicze terenów zdegradowanych, popoligonowych i powojskowych, zarządzanych przez P G L L P, czyli Państwowe Gospodarstwo Leśne Lasy Państwowe. Na terenach obecnie zarządzanych przez Lasy Państwowe istniało w przeszłości wiele poligonów i innych obiektów wojskowych. W pilskich lasach do czasów współczesnych zachowały się obszary stanowiące zdegradowane tereny powojskowe, które wymagały przywrócenia im pierwotnych wartości przyrodniczych i użytkowych. Jedno z miejsc, zlokalizowane na terenie Nadleśnictwa Wałcz, obejmuje część systemu umocnień wschodniej granicy ówczesnej trzeciej Rzeszy, tak zwany Wał Pomorski, którego budowę Niemcy rozpoczęły w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku. Teren ten był areną zaciętych i intensywnych walk drugiej wojny światowej, których finał miał miejsce w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, kiedy to wojska polskie przełamały obronę na Wale Pomorskim.
Kolejnym miejscem w pilskich lasach, gdzie jeszcze do niedawna ćwiczyła artyleria, czołgi, a nawet siły lotnicze, jest poligon w nadleśnictwie Okonek. Razem z poligonami w Bornym Sulinowie oraz Nadarzycach tworzył on zespół poligonów Północnej Grupy Wojsk, stanowiący Związek Operacyjny Armii Radzieckiej, stacjonującej na terytorium Polski w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim. Realizując zadania projektu na powierzchni czterech tysięcy siedmiuset hektarów, przeprowadzono prace polegające na rozpoznaniu i oczyszczeniu saperskim z przedmiotów wybuchowych pochodzenia wojskowego poprzez usunięcie elementów niebezpiecznych dla zdrowia i życia ludzi. Łącznie wydobyto ponad pięćdziesiąt cztery tysiące przedmiotów wybuchowych i niebezpiecznych. Część wydobytych niewybuchów zdetonowano w miejscach specjalnie do tego przeznaczonych. Inne przekazano wojskowym patrolom rozminowywania. Niektóre przedmioty znalezione w czasie prac saperskich okazały się zupełnie unikatowe. Do najbardziej zaskakujących odkryć należały zarówno elementy specjalistycznego uzbrojenia oraz ślady historii przeszłej, jak skarb z Okonka, czy narzędzia przeszłych kultur pierwotnie zasiedlających te tereny. Skarb z Okonka stanowi zbiór przedmiotów wykonanych z brązu, ukryty w glinianym naczyniu. Wstępnie datowany jest na późną epokę brązu, czyli dziewiąty ósmy wiek przed naszą erą. Odkryte artefakty zostały przekazane miejscowym muzeom dokumentującym dzieje regionalnych ziem. Część obszaru byłego poligonu w Okonku została uznana za rezerwat przyrody, obejmując rozległe przestrzenie bezleśne pokryte wrzosowiskami i murawami napiaskowymi z charakterystyczną florą i fauną. Widowiskową panoramę rezerwatu wrzosowiska w Okonku podziwiać można ze specjalnie utworzonego do tego celu punktu widokowego, z którego rozciąga się piękny pejzaż na rozległe wrzosowiska na terenie po byłym poligonie. W ramach projektu zrealizowano również pomysł nadleśnictw, aby dawne schrony artyleryjskie i umocnienia zaadaptować na schrony dla nietoperzy, ssaków latających objętych ochroną gatunkową. Niezwykle istotnym elementem infrastrukturalnym w gospodarce leśnej są drogi. W lasach pełnią przede wszystkim funkcję dróg pożarowych oraz wywozowych. Posiadają w większości nawierzchnię gruntową, dlatego korzystanie z nich przez współczesne pojazdy bojowe straży pożarnej czy firm transportowych jest utrudnione. W okresie intensywnych opadów atmosferycznych i wiosennych roztopów ulegają deformacji i zniekształceniu, co utrudnia poruszanie się po terenach leśnych.
Przebudowy dróg mają na celu ułatwienie w znaczący sposób wywozu pozyskanego drewna samochodami wysokotonażowymi, pracę maszyn i urządzeń leśnych oraz usprawnienie ewentualnych działań w zakresie ochrony przeciwpożarowej lasu, umożliwiając szybszy dojazd do punktów czerpania wody oraz miejsc wystąpienia pożarów. Realizując założenia działania pod nazwą Odtwarzanie potencjału produkcji leśnej na terenach dotkniętych naturalną katastrofą oraz wprowadzanie instrumentów zapobiegawczych w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego w nadleśnictwach Lasów Pilskich wybudowano dwadzieścia sześć odcinków dróg o łącznej długości blisko osiemdziesięciu dziewięciu kilometrów. Inwestycje realizowane przez Lasy Państwowe związane są nie tylko z infrastrukturą towarzyszącą zadaniom przyrodniczym i gospodarczym. Równie istotnym obszarem działalności jest zaspokajanie potrzeb turystycznych i edukacyjnych osób korzystających z ostoi relaksu i wypoczynku, jaką jest las. Edukacja leśna społeczeństwa to jeden z priorytetów Lasów Państwowych. Oferta edukacyjna skierowana jest do dzieci, młodzieży, dorosłych, w tym także osób niepełnosprawnych. Wszystko po to, by upowszechniać wiedzę o środowisku leśnym i zrównoważonej gospodarce leśnej. Pilskie lasy dysponują bazą ponad dwustu obiektów edukacyjnych adresowanych dla ogółu zainteresowanych. Lasy Państwowe są dostępne dla wszystkich i stają się coraz częstszym celem wycieczek. Piękno przyrody, spokój, cisza i czyste powietrze przyciągają turystów. Leśnicy, wychodząc naprzeciw tej grupie użytkowników lasu, w najatrakcyjniejszych miejscach lokalizują wiaty turystyczne, stoły i ławki, jak również platformy i tarasy widokowe. Można tu odpocząć, urządzić piknik w pięknej leśnej scenerii, w specjalnie wyznaczonych miejscach rozpalić ognisko czy przyrządzić posiłek na grillu. Na aktywnych amatorów leśnej scenerii czekają liczne szlaki turystyczne i ścieżki dydaktyczne. Obecnie z wykorzystaniem środków Funduszu Leśnego trwa przebudowa budynku masztalerni, obiektu znajdującego się w zespole pałacowo-parkowym Gora i Zamek, gdzie znajduje się również zespół szkół leśnych. Założeniem inwestycji jest stworzenie obiektu o charakterze turystyczno-edukacyjnym z równoczesnym funkcjonowaniem Regionalnego Ośrodka Edukacji Leśnej. W obiekcie planowane są biura, muzeum, sala widowiskowa, szkoleniowa oraz konferencyjna i audiowizualna, pomieszczenie wystawowe i pokoje gościnne. Część obiektu zapewni niezbędne pomieszczenia na rzecz szkoły, takie jak sale i szatnie do praktycznej nauki zawodu.
W świetle przedstawionych informacji mamy nadzieję, że nie ma potrzeby wyjątkowo przekonywać, że realizując swoją misję, lasy muszą sprostać wielu zadaniom z różnorodnych dziedzin. Należy podkreślić, że obecna struktura organizacji Lasów Państwowych zapewnia zdolność do samofinansowania prowadzonej działalności. Jednocześnie Polska rozpoczyna urzeczywistniać założenia bieżącej perspektywy Unii Europejskiej na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego, zapewniającej nowe możliwości dofinansowania dla przedsiębiorstw i samorządów. Stawia to przed leśnikami wiele szans i możliwości, jak również odpowiedzialności za dbanie o wspólne dobro, jakim jest las, by jak najlepiej służyć przyrodzie i społeczeństwu.